Chaim Eszed, długoletni dyrektor izraelskich projektów kosmicznych realizowanych dla tamtejszego M O N u, między innymi, w dwa tysiące dwudziestym roku podzielił się swą zaskakującą wiedzą na temat U F O i obcych. W wywiadzie dla jednego z najpopularniejszych dzienników w kraju Eszed powiedział, że rząd Stanów Zjednoczonych od dekad jest w kontakcie z kosmitami, że nawet podpisano jakieś porozumienia z tak zwaną Federacją Galaktyczną, pozwalając obcym na przeprowadzanie eksperymentów na Ziemi. Uczony wspomniał także o ściśle tajnej bazie na Marsie i o tym, że wie o tym wszystkim Donald Trump, który był nawet o krok od ujawnienia tych informacji, ale powstrzymało go to, że ludzie nie są jeszcze gotowi się z tym zmierzyć. To było pod koniec dwa tysiące dwudziestego roku, o tym czytaliśmy. O Eszedzie wspomniał również w maju dwa tysiące dwudziestego czwartego roku pułkownik Karl Nell podczas słynnego występu na konferencji Salt Eye Connections, gdzie powiedział, iż nie ma wątpliwości co do istnienia obcych i wobec tego, że wchodzą oni z ludźmi w jakieś formy interakcji. A co w tak zwanym międzyczasie działo się z Chaimem Eszedem? No właśnie, otóż w sierpniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku pewien brytyjski vloger zajmujący się tematem U F O próbował nawiązać kontakt z Eszedem i jego otoczeniem. Doszedł jednak do wniosku, że słynny uczony zniknął. Ba, być może nawet został uciszony, bo powiedział za dużo. I choć Eszed nie odwołał swoich słów o kosmitach, wydał pewną bardzo dwuznaczną deklarację, która przeszła bez echa. Dlaczego Chaim Eszed zdecydował się rzucić na szalę swą reputację i wygłosić tak kontrowersyjne słowa na temat kosmitów? Skąd w ogóle się o tym wszystkim dowiedział? I co albo kto sprawił, że milczy on, autorka książki o nim, a nawet wydawcy tejże publikacji? O tym w dzisiejszym odcinku U F O Historii, ale także o tym, dlaczego Eszeda uciszono, czy dlatego, że powiedział o kosmitach, czy że zaapelował o pokój. Ale zanim przejdziemy do rzeczy, przypominam tradycyjnie o opcjach wsparcia kanału, do których odnośniki są w opisie programu. Przypominam o audycjach archiwalnych, szczególnie jeżeli jesteście nowymi subskrybentami. Przypominam o tym, że raz na jakiś czas mamy live'a, czyli audycję na żywo z obrazem, a jeżeli chcecie podyskutować z innymi członkami społeczności, zapraszam na naszego Discorda, do którego odnośnik znajdziecie w komentarzu pod tą audycją. W grudniu dwa tysiące dwudziestego roku informacja o zaskakującej deklaracji Chaima Eszeda, wygłoszonej w rozmowie z dziennikiem Jediot Aharonot, znalazła się w mediach głównego nurtu, no, w wielu krajach świata.
Nie bez powodu, drodzy Państwo, bo przecież te informacje pochodziły z ust yy, nie byle jakich. Eszed to nie tylko ekspert od lotnictwa i od astronautyki, od satelitów, ale również wojskowy, który służył w sekretnej jednostce osiemdziesiąt jeden, oddziale wywiadu wojskowego Izraela, który się zajmuje najnowszymi technologiami militarnymi. Kiedy w dwa tysiące jedenastym roku Eszed odchodził na emeryturę, w mediach nazwano go nawet ojcem izraelskiego programu kosmicznego. Zresztą o tym, kim on jest i skąd wziął te informacje, powiemy jeszcze za chwilę kilka słów. Ale dla entuzjastów ufologii Chaim Eszed znany jest przede wszystkim dzięki swoim wspomnianym deklaracjom na temat U F O i obcych. Pojawiają się one w dwóch miejscach. W książce pod tytułem Wszechświat za horyzontem, rozmowy z profesorem Chaimem Eszedem oraz w wywiadzie, jakiego udzielił dla Jediot Aharonot. Do zachodnich mediów kilka lat temu informacje o słowach Eszeda na temat kosmitów trafiły w szczątkowej formie. Nawet nie mieliśmy cytowanych zbyt wielu oryginalnych wypowiedzi tego uczonego. No a wiadomo, istnieje pewna bariera komunikacyjna, która sprawia, że jednak takie bezpośrednie informacje z Izraela do nas nie trafiają. Ale postaram się wam zacytować obszerniejsze fragmenty oryginalnej publikacji w Jediot Aharonot, które zawierają jeszcze kilka interesujących szczegółów. Ten artykuł oczywiście zaczyna się od wymienienia zasług Eszeda, nie tylko w rozwoju programu satelitarnego Izraela, ale także rozwoju U A W-ów, czyli bezzałogowych statków powietrznych. Ale przejdźmy do tych rzeczy, które nas najbardziej o, o, interesują, czyli do U F O i kosmitów. Otóż wyobraźcie sobie, że tą słynną rozmowę, która się odbiła echem na świecie, Eszed rozpoczął od wspomnienia, uwaga, rancza Skinwalkera. Do tematu, do tematu rancza podchodzi z ogromnym zaciekawieniem, z jeszcze większym entuzjazmem podchodzi do tematu U F O w całości. Miał zgromadzić na ten temat, czytamy w Jediot Aharonot, mnóstwo informacji i poświęcić się tej pasji bez reszty na emeryturze. Eszed w tym wywiadzie wspomina, że rozmawiał nawet na temat U F O ze swoim kolegą, ówczesnym szefem Izraelskiej Agencji Kosmicznej, który miał przyjmować niektóre informacje o aktywności U A P-ów i o obcych z drżeniem serca. Ten sam człowiek potem publicznie skrytykuje Eszeda, mówiąc, że poszedł on w swoich dywagacjach stanowczo za daleko.
Eszed mówi: gdybym o tym wszystkim powiedział pięć lat temu, pewnie by mnie zamknęli w szpitalu. Każdy ośrodek naukowy, gdzie się udawałem w sprawie U F O, odsyłał mnie z kwitkiem. Chociaż byłem gwiazdą na innych polach, kiedy zacząłem o tym mówić, stwierdzali, że postradałem zmysły. Ale dzisiaj mówi się o tym inaczej. Mówi się, że to są sprawy interesujące. Tyle, że zmiana paradygmatu w nauce, kontynuuje Eszed, jest trudniejsza niż zmiana paradygmatu u rabiego Kaniewskiego. Ów wspomniany rabi Kaniewski był specjalistą od prawa żydowskiego i Tory, osobą bardzo znaną w Izraelu, był też autorem książek i doradcą. To porównanie do Kaniewskiego konserwatysty miało pokazać, jak bardzo trudno jest wprowadzić dyskusję o nowych rzeczach na pole naukowe. W dalszej części wywiadu w Jediot Aharonot Eszed mówi o tym, że z kosmitami mieli do czynienia liczni prezydenci Stanów Zjednoczonych, od Trumana począwszy. Wspomina wnuczkę prezydenta Eisenhowera, która miała, w jego zdaniem, przynajmniej jego zdaniem, zaświadczyć, że jej dziadek podpisał tajne porozumienie z kosmitami, no i w zamian za określone technologie, w tym antygrawitację, obcy mieli sobie eksperymentować na określonej grupie ludzi. Na pytanie dziennikarzy Jediot Aharonot, dlaczego ukrywa się informacje na temat obcych i dlaczego rządy oraz armie nie współpracują z sobą w tej kwestii, Eszed odpowiada, cytuję: Istnieje grupa partnerów, Amerykanie, Rosjanie, Japończycy, Brytyjczycy i Chińczycy. To oni decydują, o czym nie należy mówić. W domyśle w kwestii U F O. Eszed dodaje, że nie można również mówić za dużo, jeżeli się coś wie, bo można, brzydko mówiąc, zostać skróconym. Nawet Bigelow, Robert Bigelow, były właściciel rancza Skinwalkera, zdaniem Eszeda powiedział, że nie może opublikować wszystkiego. Izraelski uczony dodaje, oni usunęli już dużo ludzi, każdego, kto tylko otwarł usta. Ciekawe, czy te słowa nie były niejako prorocze w kontekście jego samego, ale o tym za sekundę. Z kolei na pytanie, kim są oni, czyli obcy, Eszed odparł, że to galaktyczna federacja. Wyjaśnił, że składa się ona z dziewięciu zaawansowanych gatunków i to oni podpisali pakt z ludźmi zakładający przeprowadzanie jakichś eksperymentów. A dlaczego według Eszeda kosmici się nami w ogóle interesują? Ano z wielu powodów. Mamy wodę w ogromnej ilości na naszej planecie. Mamy oceany, mamy zwierzęta, mamy rośliny.
Co jeszcze powiedział o kosmitach? Ich statki, statki tej Federacji Galaktycznej, są wielkości małego miasta, z nich wylatują mniejsze automatyczne jednostki, autonomiczne, pilotowane przez inteligentne roboty. Zauważcie, drodzy Państwo, że już w dwa tysiące dwudziestym roku Chaim Eszed mówił o tym, o czym wspominał niedawno w swojej książce Luis Elizondo i czym wywołał taki ferment. Przypomnę, że w książce Imminent padają słowa o biologicznych automatach. Audycję o tym macie w powiązanych, bo to też jest dość ciekawa, choć kontrowersyjna sprawa. Ale słowa Eszeda pasują też do koncepcji kosmicznych dmuchawców albo kosmicznego dmuchawca autorstwa doktora Aviego Loeba, słynnego astronoma zaangażowanego w badania U F O, co warto wspomnieć także pochodzącego z Izraela. Wszystko to składa się nam zatem w jakiś konkretniejszy obraz, ale w rozmowie z Yediot Aharonot Eszed powiedział jeszcze więcej. Cytuję. Trump był o krok od ujawnienia tego, podobnie kilku mainstreamowych profesorów, którzy uznali, że trzeba o tym powiedzieć publicznie, ale sama federacja przekazała im, że trzeba uspokoić nastroje na ziemi i jeszcze o tym nie mówić. Patrzcie, co się z wami dzieje. Walczycie ze sobą, niszczycie się, mówił Eszed w wywiadzie. Dodam, że te słowa wygłoszone przez osobę tak zasłużoną dla izraelskiej obronności brzmią co najmniej oryginalnie, patrząc w kontekście tego, co się wyrabia obecnie na Bliskim Wschodzie. Z kolei na pytanie, dlaczego Galaktyczna Federacja po prostu się nie ujawni Homo sapiens, Eszed odpowiedział, cytuję, ponieważ to by spowodowało panikę i upadek ludzkości. Załamałyby się rynki, ludzie zostaliby kanibalami, zamykano by szpitale, a z ludzi zaczęłyby wychodzić złe żądze. To byłby dla nas koniec, a oni nie są wcale tym zainteresowani, mówił Eszed. Wręcz przeciwnie, ciągle nas obserwują. Jest wiele relacji mówiących, że obcy monitorują wszystkie stacje i bazy jądrowe. Zapobiegli też wielu sprawom. Na przykład to nie łut szczęścia sprawił, że Sowieci nie użyli broni jądrowej podczas kryzysu w Zatoce Świń. Ktoś ją po prostu zneutralizował i gdyby nie kosmici, ludzkość by się unicestwiła. Jedyne czego oni, jedyne, czego oni chcą, to przekazać nam, abyśmy się po prostu uspokoili. Cytuję dalej. U F O się nie pokaże, ponieważ ludzkość nie jest na to gotowa. Chcą, abyśmy zyskali zrozumienie. Oni czekali, aż ludzkość się rozwinie i osiągnie poziom, w którym zrozumiemy, czym jest kosmos i czym są statki kosmiczne. Oni mówią, po pierwsze, ustabilizujcie sytuację, rynki się nie załamią, nie będzie strat i spustoszenia, jeżeli ludzkość się ogarnie, uspokoi.
W dalszej części tego wywiadu Eszed mówi o życiu w kosmosie, o możliwościach, jakie daje na przykład teleskop kosmiczny Webba i tak dalej. Przypominam, to jest to, o czym on powiedział w rozmowie z tym dziennikiem z Tel Awiwu. Natomiast informacje te są powtarzane w książce, takim wywiadzie rzece, jaki przeprowadziła z Eszedem pisarka Hagar Yanai. Ona również odczuła na sobie, to jest interesujące, zimny powiew cenzury i popularności jednocześnie. Ten bloger, o którym wspominałem na początku, jego kanał nazywa się U A P Files Podcast, próbował się skontaktować w tym roku z Eszedem. Jednak nie otrzymał od niego żadnej odpowiedzi i postanowił więc napisać do Yanai, która go poinformowała, że Eszed po tylu latach nadal nie udziela żadnych wywiadów w tej kwestii, w kwestii obcych, podobnie ona. Vloger napisał nawet do wydawcy książki tego wywiadu rzeki z Eszedem i też nic, jakby nad słowami uczonego spuszczono kurtynę milczenia. A to wszystko dziwne, sugeruje autor U A P Files Podcast, bo wygląda to tak, jakby Eszed w ogóle zniknął z życia publicznego po wygłoszeniu swoich słów o Federacji Galaktycznej. Wspomniany youtuber postanowił sięgnąć do oświadczenia, które Hagar Yanai napisała przed laty po tym, jak Eszed stał się sławny dzięki poglądom na temat kosmitów. To, co ona wtedy napisała, to, co oświadczyła, brzmiało jak próba odgórnego ucięcia tematu. Posłuchajcie. Cytuję. Profesor Eszed nie udziela w tej kwestii wywiadów i nie udzielam ja, napisała Yanai. Książka została napisana, by zainspirować młodych ludzi do eksplorowania cudów wszechświata, w którym żyjemy. Profesor wierzy, że ludzkość ma jakąś przyszłość pod warunkiem, że się uspokoimy, będziemy się wzajemnie szanować i zainwestujemy w edukację młodych. Powiedział mi też dzisiaj rano, że chce uświadomić ludzkości, że jest dla niej nadzieja, szczególnie przez edukację. To są jego osobiste przekonania, a wszystko inne to medialna burza, kwituje Yanai. No drodzy Państwo, medialna burza, nagonka, no dobre sobie. Brzmi to, jakby profesor Eszed tych słów o kosmitach nie wypowiedział, tylko same się powiedziały. Widzimy nagłe przestawienie wajchy i próbę wmówienia odbiorcom, że tak naprawdę to się nic nie stało, jakieś tam głupotki po prostu. Oczywiście można powiedzieć, że Chaim Eszed usunął się w cień po prostu, bo jest człowiekiem w podeszłym wieku. Co ciekawe, w internecie można znaleźć rozbieżne informacje co do jego prawdziwego wieku. Wikipedia angielskojęzyczna podaje rok tysiąc dziewięćset trzydziesty trzeci jako datę jego urodzin, ale wersja hebrajska już rok tysiąc dziewięćset trzydziesty dziewiąty. No ale nie w tym rzecz.
W sprawie Eszeda jest jeszcze kilka interesujących kwestii. Po pierwsze, kiedy i gdzie o tym wszystkim, co powiedział, się dowiedział. Czy ta wiedza o Galaktycznej Federacji, o Trumpie pochodziła z internetu, pochodziła od ufologów, z literatury, a może jednak jako członek jednostki osiemdziesiąt jeden miał on dostęp do ściśle tajnych raportów czy różnego rodzaju przecieków, a może Eszed posiada po prostu bardzo wysoko postawionych znajomych, którzy mu to i owo powiedzieli. Bo on nie był, to musimy pamiętać, zwyczajnym naukowcem, on nie był specjalistą od satelitów, który siedzi na Politechnice. On był głęboko, wręcz organicznie powiązany z izraelskim Ministerstwem Obrony, z wywiadem wojskowym. Pytanie, czy gdzieś tam podczas swojej służby natknął się na informacje sugerujące, że kontakt z obcymi został już nawiązany. Kolejne pytanie, dlaczego Eszed wierzy w zbawczą misję obcych, chociaż przytacza historię Rancha Skinwalkera, gdzie manifestowała się inteligencja, którą jednak trudno posądzić o dobre zamiary, o czym możecie się przekonać słuchając mojej serii na temat tego miejsca. Kolejna sprawa. Skąd informacja o tym, że Donald Trump był o krok, ciut dosłownie od ujawnienia prawdy o U F O, skoro, o czym dobrze wiemy, Trump podchodzi do tego tematu, w ogóle do tematu U F O i disclosure, raczej po macoszemu, wypowiadał sprzeczne opinie, rzucane raczej na odczep się niż wnoszące do tematu coś nowego. Wreszcie, kto użył swoich wpływów, żeby uciszyć Hagar Yanai i sprawić, by dokonała de facto samokrytyki swojej książki. To nie, to nie jest też podrzędna pisarka, to jest dość znana osoba w Izraelu. Oczywiście, jak już wspomniałem, można zrzucić wiele na karb wieku Chaima Eszeda. Wielkim uczonym jest, ale wiadomo, ludzie się zmieniają na starość. A może ktoś go po prostu wkręcił? A może ktoś wykorzystał jego zainteresowanie U F O, przekazując mu fałszywe informacje. Wiecie, nie we wszystko chce mi się wierzyć, bo to nie jest zwykły profesor. To jest człowiek mocno związany z wywiadem wojskowym, który nie powinien się cechować aż tak dużą naiwnością, no chociaż kto wie. Interesuje mnie jeszcze to, dlaczego Eszed, tak jak wielu ludzi po nim, także tych związanych z Disclosure, zahacza w swojej narracji o Rancho Skinwalkera. Dlaczego niektóre jego koncepcje pokrywają się z tym, co mówił niedługo po nim Loeb albo Luis Elizondo? I dlaczego wobec obcych Eszed nastawiony jest tak pozytywnie? Dlaczego oni mają dbać o Homo sapiens i bardziej interesować się załamaniem rynków niż ogólnym załamaniem naszej cywilizacji?
Na te pytania odpowiedzi nie otrzymamy, chyba nie. Ale z drugiej strony sam fakt, że ktoś tak zasłużony nagle otrzymuje medialne baty i zostaje zepchnięty na margines tylko dlatego, że poruszył tematy, o których mówić nie wolno, wskazuje, że Eszed poprzez swój manifest przekazany przez Hagar Yanai może wyrażać pewność, że prawdy o działalności obcych nie da się utrzymać w kagańcu. Innymi słowy, zobaczcie, że on wydał pewne oświadczenie, ale sobie nie zaprzeczył. Nie powiedział, może się pomyliłem, może ktoś mnie wprowadził w błąd. Dodał tylko, że być może mamy jakąś przyszłość, jeżeli się ogarniemy. Piszcie, co sądzicie o postaci izraelskiego naukowca. Czy wnioski Eszeda nie są przypadkiem zbyt naiwne? A może on podszedł do tej kwestii zbyt hurra optymistycznie? Pamiętajcie o opcjach wsparcia kanału, o naszym Discordzie. Czekam też na wasze propozycje tematyczne dotyczące lajtów i nie tylko. No i cóż, do usłyszenia w kolejnym odcinku.